Witam na jednej z największych wysp greckich, a zarazem jednej z największych wysp Morza Śródziemnego, czyli na Krecie. Nie przyjechałem tutaj, żeby zwiedzać zabytki. Przyjechałem tutaj, aby powędkować.
Obecnie znajduję się w miejscowości Agia Galini na południu Krety. Miasteczko to słynie z legendy o Dedalu i Ikarze, którzy próbowali dostać się z tego właśnie wzgórza na Sycylię za pomocą zbudowanych przez siebie skrzydeł z wosku. Z jakim to było skutkiem, wszyscy wiemy. Na wzgórzu tym właśnie znajduje się też mini, naprawdę mini amfiteatr, na którym organizowane są mini koncerty, ewentualnie imprezy publiczne.
Obecnie znajduję się w małej mieścinie o brzmiącej nazwie Matala. Jest to niewielka miejscowość, która w latach 70. słynęła z licznie odwiedzanych grup hipisowskich. I właśnie oni jakieś 40 lat temu traktowali te groty skalne jako darmowe noclegi. Ryby chyba poszły spać, bo przestały jakby brać. A ja frappé z pianką spijam, dalej mocząc sobie kija. Tego węgorza to ja już zjem. Nigdy tak jeszcze nie robiłem, ale spróbuję wrzucić węgorza do gotującego się makaronu. Zobaczę, co mi wyjdzie.
Opuściłem Agia Galini nad Morzem Libijskim i przyjechałem tutaj na północ, niedaleko Iraklionu, nad Morze Kreteńskie. Przybyłem tu, aby obejrzeć ryby pływające w tutejszym akwarium. Ten budynek za mną jest jednym z moich najważniejszych punktów podróży po Krecie, czyli akwarium. Co ja tutaj robię? Sam już tego nie wiem. Przecież dobrze wiem, że plaży nie cierpię.
Zmierzam sobie właśnie do jaskini w Skotino. Go! Dziewczyna w recepcji na kempingu, gdzie się zameldowałem, powiedziała mi, że do jaskini jest jakieś 5-6 km. Tylko że jakieś 5-6 km temu w sklepie, gdzie kupowałem wodę, kobieta powiedziała mi, że jeszcze mam jakieś 2-3 km i będę na miejscu. I komu tu wierzyć? Go away! Już prawie jestem na miejscu. Tutaj mamy opuncję. Bardzo lubiane zresztą przeze mnie. Pozbywam się tym sposobem drobnych igiełek. Wprawdzie zawierają dużo pestek drobnych i bardzo twardych, ale jest niesamowicie słodki smak.
Dzisiejszy dzień postanowiłem spędzić w Iraklonie, największym mieście Krety.
No, ale to by było tyle, jeśli chodzi o wędkowanie w Iraklonie. Czas skończyć tą zabawę i wracać do domu. Do Polski. I dziś na kolację będzie tada! Murena. Tak, żeby nie było wiecznie to samo, więc dla odmiany dzisiaj murena. Zrobiłem sobie niewielki spacerek i aby odpocząć, przekąszę arbuzo. Oh. Jak to w słowach znanej piosenki, nic nie może przecież wiecznie trwać. Taki w moim przypadku mój pobyt na Krecie dobiega końca. Za kilkanaście godzin będę już w Polsce. Także ostatnie spojrzenie na morze i wracam. Wracam do domu. Tak więc opuściłem kemping w Gouves i zmierzam na lotnisko do Chanii. Mam przed sobą do przejechania jakieś 170-180 km. Do zobaczenia więc w następnych filmach z serii Podróże z wędką.